Pirmais puslaiks noslēdzies ar rezultātu nulle viens. Score after the first half nil one.
Dobra.
Spēlētājs.
Trenerze, wygraliśmy dzisiaj po trudnym meczu z Łotwą jeden do zera. Poprosiłbym o jakiś krótki komentarz odnośnie tego spotkania.
Wygraliśmy pierwszy mecz w eliminacjach. Po kilku dniach treningu z nową drużyną powstaje dopiero drużyna, ta drużyna się tworzy. Zawodników, którzy byli już na Mistrzostwach Europy, którzy grali też w poprzednich eliminacjach, ale też z nowych zawodników z naszej ligi, zawodników z reprezentacji U dwadzieścia. Potrzebujemy czasu, żeby to wszystko zaczęło lepiej funkcjonować. Dzisiaj były dobre momenty i były złe momenty, ale najważniejsze dla nas były zdobycie trzech punktów na początek eliminacji, bo wiemy, że faworytów jest kilku w tej grupie. Serbia, Rosja, Bułgaria, my. Zaliczani jesteśmy do faworytów i każda strata punktów z teoretycznie słabszym zespołem ma kolosalne konsekwencje później na koniec tabeli, dlatego chcieliśmy za wszelką cenę wygrać. To się udało.
Te trudniejsze spotkania też trzeba wygrywać, co trener też powiedział, że trzeba sobie też radzić z rolą faworyta. To też pokazały przecież te ostatnie eliminacje, w których też mieliśmy potknięcia w niektórych meczach.
Tak, tych potknięć było kilka, ale na szczęście udało się awansować. No dzisiaj też szybko zerknąłem na wyniki, co się dzieje na innych boiskach, między innymi Rosja czy Serbia, ale też przyjrzałem się Hiszpanii, która wygrała jeden zero z Kazachstanem, który grał w dziesiątkę. To też pokazuje, że no, ten początek eliminacji jest dla wszystkich trudny i tutaj nikt nie, od razu nie gra na wysokim poziomie, bo wszystkie reprezentacje dopiero zaczynają swoje mecze, wiele reprezentacji dopiero powstaje w trakcie zgrupowania, także mówię, no, początek udany dla nas, jeśli chodzi o wynik, w grze na pewno dużo do poprawy.